W tej chwili mam tutaj przygotowane miejsce na stelaż. Będę doprowadzał do tego stelaża zimną wodę, już mam wymierzone, czyli zaczynamy od ucięcia rurki. Poszło. I w to miejsce będę wkładał kolanko. I w tej chwili nie będę używał automatycznej zaciskarki, tylko ręcznej. I patrzcie, jakie to jest pomocnicze. Ustawiamy sobie pod odpowiedni kąt, żeby nie zasłaniać kamery oczywiście. Zaślepka odpadła, czyli jest dobrze zaciśnięte. Tutaj proszę bardzo, ustawiamy sobie w ten sposób. Podjeżdżamy i zdecydowanie wolę tę zaciskarkę, mniej się męczę. Jeżeli Wy nie chcecie się bawić w hydraulika, to zawsze możecie skorzystać z usług fachowca serwisu Fixly. Serwis jest intuicyjny i prosty w obsłudze. Wystarczy prowadzić kilka najważniejszych informacji, m.in. miejscowość i poszukiwaną usługę, a już po chwili otrzymacie dopasowaną do Was ofertę.